Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko, we wtorek, jedenastego lutego, godzina za dwadzieścia szósta. Jest bardzo zimno. Tu nawet się błyszczy wszystko, widać od mrozu. Wiem, zerkniemy, co my tu mamy. Takie rzeczy, uuu. Nie, to nie o to chodzi. Puszeczek nie widać tutaj. Szkło to szkło. I szkło se leży. Tu jedna jest. Pepsi. Jest i druga. A więc na darmo nie przyszliśmy. A czy coś jeszcze, czy już koniec? Chyba już koniec. Dwie puszki na dziś skończymy. Tak szybko. No więcej nie widać nic. Tu jeszcze jedną mamy, trzecią. Tu mamy cztery kolejne. Zabieramy do kolekcji. To by było na tyle. Plastikowe butelki wszędzie. A tutaj? A tutaj puszeczka jest. To chyba nie jedna, a może jedna tylko. Nie, więcej nie ma. A tu coś jest. O. Wygrzebałem jeszcze. O, ciężko sięgnąć. Ale kilka jest. I ostatnia.
Jeszcze jest. Szkoda, że z tamtej strony. Nie będę dźwigał tego wora tu. Dobra. Jest kolejna. No i dobra, to wszystko będzie. Idziemy zanieść i spadamy do pracy. Rodacy. I dosypujemy do kubki naszej. Robi się więcej. Może do końca tygodnia około woreczka będzie. Kto wie. Poczekamy, zobaczymy. Się wtorek dopiero. Nie ma co planować, że będzie tak czy tak, bo to nie wiadomo, no wiadomo. Nie wiadomo, wiadomo, nie? Dobra, to by było na tyle z puszeczek na dziś pewnie. Mamy minus osiem. Ciekawe, czy samochód odpali. Jak myślicie? Nie, jest dobrze. Myślałem, że będzie gorzej. Piąta pięćdziesiąt. Startujemy. Niech chwilę pochodzi sobie. Przyszła zima w końcu, jeszcze śniegu brakuje. Ale na niedługo chyba. Dobra, nie marudzę. Jadę za chwilkę. Kotków nie widać, dopiero latał. A druga sprawa, że kubka nie ma. Trzeba nalać w ten chyba. Nie ma innego, to trzeba w ten. Gdzieś tu lata, zaraz przyleci może. Nie będę stał czekał, bo zimica jest. I dobra, weszło. Niech mają kociaki. Niech piją, tak? Zostawcie suba, łapkę w górę, piszcie komentarze. Trzymajcie się cieplutko. W te większe mrozy nasze w lutym. Cześć, trzymajcie się.